Okej, gdzie to jest? Ukazuje się mi bełt, jak mam zgładzić się poziom czempiona, ja uczynisz... Dobra, bla bla bla, mówiła to. Tutaj. Umieść znacznik, tak. No to co, widzimy się na miejscu. Ja przeszukam ciała, skoczę po Lydię i... Skocz. No i po cichu spróbujemy mordować wszystkich. I jesteśmy na miejscu. Bardzo blisko.
Las! Ja!
O rany, tylu ich jest. Jak mam ich załatwić po cichu? Ta, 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 ten, ten, ten. Jak tu ich załatwić? Wpierw chyba ściągając tego. Um. Dobra, kto aktywował pułapkę? Lydia! Mogłem cię, mogłem cię jednak użyć na słupie ofiarnym. Ała! Dwie kamulce. Dobra. Kurczę, ciemno, a nie widzę.
Ulituję się nad tobą.
O rany, nie chcę grać w piłkę!
I już!
Wow.
Tylko na tyle cię stać!
Już?
Fuck.
Mogę z tobą skończyć?
Nie mam jak.
Zostaliśmy...
O, kondycję użyła, dobra. O rany, co oni chcą grać w piłkę? Miałem ją za zabić czy jak w końcu?
Las! Ja!
Ups. Oj, słabo, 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 słabo.
Twojego trupa! Lito! Gdzie jesteś?
Słabo, słabo, no.
Co to było? A, mam cię! Poddaj się, póki jeszcze możesz!
Aj, Lydia, Lydia, Lydia. Lydia. Ech, trzeba było użyć kogoś innego. Oj. O mnie chyba zapomnieli.
Nie mogę się doczekać, aż zajrzę do twojej sakiewki!
Już? Mogę z tobą skończyć?
Zdychaj do diabła! Las! Ja!
Dobra, teraz powolutku, po cichutku się wrócimy, bo chcę zlu... A, bo zlutuję ich, ja będę wracał, dobra. Sześć minut. Czyli trochę, trochę słabo wyszło to.
To mnie wykrył.
Co to było? Jol? O!
Tylko tyle potrafisz?
Umiem więcej.
To nic. Już? Mogę z tobą skończyć?
Otworzę ci brzuch jak starą szachistkę.
Dobra, słabo wyszło cichcem. No pięknie, strzałę zmarnowałem. Ech. Ej, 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 ej. Proszę, no. Oh, please. To on zleciał poza? Czy gdzieś tu leży? Dobra. Dobra, nie grzebiemy rady.
Las! Ja!
Jeszcze jedna osoba została. Chociaż jakby nie patrzeć, to miałem po cichu wyeliminować chyba tylko jego, nie? O, o. Pięknie. No, chociaż jedna osoba. Chociaż jedna osoba padła. O, tak, a nie kupiłem, fuck. Dobra, później przeszukam resztę. Wchodzimy do kopalni. Najba- najtrudniej będzie z tym czempionem. Jakby nie patrzeć, on ma tę ebonową kolczugę, a ta ebonowa kolczuga, a nie powiem co robi, bo chcę wam zrobić małą niespodziankę.
Las! Ja!
Dobra. Pierwszą załatwiłem tradycyjnie. Chociaż wiecie co, strzały wezmę. Chociaż dwieście mam, dobra. Headshot! Pięknie! Ale się wygięła. <laughs> Nice. Hmm, to kopalnia. Ciekawe co tu wydobywają. Żelazo. No, no, trochę pokopię tutaj. Ech, chleb. Myślałem, że książka. I tu dużo żelaza, ale za to dużo żelaza. Chociaż dzi- dziwne więzienie. Uuu, mogłem to inaczej rozegrać. Mogłem to inaczej rozegrać. No cóż, kufer, co zawsze. Wytrychy, Atronach burzy, to fajnie. Łuk wypędzania, przeje deadrę na mak dwanaście poziomów z z powrotem do otchłani? A weźmiemy, nauczymy się tego. Wiem, wiem, ciężki jestem, ona to weźmie. Lydia, ponosisz trochę.
Jestem tuż za tobą.
Ponosisz rzeczy.
Będę dźwigać twoje ciężary.
Tak, wiem.
Yy, dobra. To weź. I weź e, to. No.
Ty przodem, ja za tobą.
Może mi się uda tu zwabić jeszcze kogoś. F pięć, żeby nie powtarzać tego potem.
Las! Ja!
Jest tam kto?
Nie, nikogo nie ma. Lydia.
Mam cię!
Oj, Lydia, Lydia, Lydia.
That one's for me, boys. Ah, piss.
Co mi zrobisz, jak mnie złapiesz, ha? No co mi zrobisz? Teraz zabiję cię, jeśli będę musiała.
Oj, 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 oj. Lydia, nie rzucaj się, no. Ale co taka niewyżyta jesteś? Dobra. Nie? Nie przyjdziesz muzyką? Nie widzieli mnie. Psie mięso, fuj. O, może się przydać. Coś jeszcze mamy? Wykonać.
Las! Ja!
Dobra, reszta mnie nie wykryła szczęśliwie. Hmm. Dobra, pójdziemy tędy. O, korund stan mogę zrobić. Okej, jak nie wyjdzie, to mam plan. Ładnie, rdzeń kręgowy.
Co to było?
Błagam, błagam. Nie wiecie o mnie, nic o mnie nie wiecie. Nie sypać naszej. O, cicho jak piorun cię, piorun. A, dobra. Ała, co jest?
Chyba coś słyszę.
Jak to się stało? Ała, kurde, ale mocno.
Po prostu giń!
Może o mnie zapomni. Albo chwilę, spróbuję coś. Spróbuję zrobić myk. Miksturę, ten krótkiej niewidzialności weźmiemy. Może mnie nie zauważy, jak wyjdę.
Przede mną się nie schowasz. Mam cię dosyć! Koniec.
No ładnie. No ładnie.
Okej. Jeszcze raz. Spróbujmy jeszcze raz. Mam nadzieję, że moje świetne zabójstwo się uda.
Mm, jednak... Ha?
Lydia, mam nadzieję, że to nie chodzi o ciebie. Z kim walczą? E, okej. Okej, dobra.
Odważysz się walczyć z Dunmerem?
Dość! Poddaję się! Poddaję!
Zdychaj do diabła!
Śmierć jest... O!
Niech prowadzi mnie Nerevar!
O, no ładnie. Lydia, odsuń się! Odsuń się! Kurde. Aj.
Nie ma tu miejsca dla...
Ha, masz! O, fajnie! Jakiś bug był. Korzystny. Dobra, zaraz.
Los? Ja!
Chociaż... Wezmę moją nagrodę. A co? Ebonowa kolczuga. Poruszasz się ciszej, a przeciwnicy, których się do ciebie zbliżają, ponoszą pięć punktów obrażeń od trucizny na sekundę. Ha! Jednak ma, tylko ma jedną wadę to. O, ebonowe nawet. No, no, będę miał. Będzie nieźle, nieźle będę wyglądał w tym. Dobra. E, tylko ma jedną wadę, bo może atakować też przeciwników. E, przeciwników, tfu, właśnie o to chodzi. <laughs> Chodzi o to, że to mm, może atakować też twoich przyjaciół, więc no, pamiętajcie o ryzyku. Bierzemy to. A tak, wiem, są za ciężki, ale zaś się wymienię z Lydią.
Jestem tuż za tobą.
Może mieć kilka rzeczy z tobą.
Będę dźwigać twoje ciężary.
Dobra. Dobra, to bierzesz ze strojów moją starą tę. Moje stare rękawice. Chwileczkę. Bierzesz zbroję, bierzesz rękawice i bierzesz buty. Tyle.
Ty...
A ja biorę na siebie, ubieram to. Rękawice, buty i kolczuga.
Ja za tobą.
Uhuhu, już zaczyna działać. Zaz- Fajnie wyglądam, co? Jest trochę ciemno. Że Lydia nie padnie, mam nadzieję.
Zobaczymy, jak to się sprawuje. Zaczekaj, Lydia.
Jestem tuż za tobą.
Zaczekaj.
Jak sobie życzysz, Tanie.
Powoli, powoli skradam się do zwierzyny. O tak, zaraz mnie popamiętasz. Powoli, po cichutku cię załatwię. O tak, nie słyszysz mnie, bo się poruszam bardzo cicho w tej zbroi. <laughs> Haha, mam cię!
Dobra robota, godna czempiona.
O!
Udało ci się zasłużyć na mój szacunek, a to coś, czym niewielu żyjących może się pochwalić.
Gdzie jesteś? Hmm.
Wyryję twe imię na tablicy absolutnej ciemności.
E, a będzie coś widać? Fajnie. <laughs> Dzięki.
Możesz zatrzymać ebonową kolczugę na znak mojego uznania dla nowego czempiona.
Yes! No.
Jej dary zgrają się z twymi talentami.
Uhuhu, nawet nie jak bardzo.
Idź już. Muszę pociągnąć za parę sznurków, a to będzie wymagało mojego pełnego zaangażowania.
Hmm.
Możesz iść własną ścieżką, dokądkolwiek cię ona zawiedzie.
Uuu, mam kilka ścieżek do wyboru.
Pamiętaj, stanie się tak, jak zechcesz.
Do czasu przybycia nowego czempiona, który wyrze ode mnie kolczugę. Ej, całkiem czadowo wyglądam, co? Chociaż, chociaż gdyby miał ebonową jeszcze hełm, to byłoby super komplet. Szczerze mówiąc, teraz to zastanawiam się, czy w ogóle deadryczną zbroję w ogóle robić, skoro w tej wyglądam czadowo. Dobra. Okej. Lydia, możesz już iść. No jest sexy za mną.
Ruszamy?
Ej, sexy wyglądasz.
Jak sobie życzysz, Tanie. Będę cię chronić własnym życiem.
Fajnie. Fajnie, tak jak wtedy. A, coś tu jest, pie, pies hutniczy użyje. Dobra, to tu trochę mam jeszcze do zbierania. Trochę żelaza zbiorę, ulepszę, chociaż nie wiem, czy w ogóle ulepszyć to wszystko. Uch, rany, jak ciężko, prawda? Dobra, w każdym razie. Co chciałem jeszcze powiedzieć? A tak, zapraszam na kolejny preview odcinka i mam nadzieję, że ten odcinek będzie w okresie świątecznym, więc życzę wam wesołych świąt i bombowego Sylwestra. A jak nagrywam to nowym rokiem, to szczęśliwego nowego roku i wesołych poświąt, no. Mam nadzieję, że były udane, no, albo będą udane, no w każdym razie, no, tyle. Dziękuję za uwagę, dziękuję za uwagę, tak. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Oto co będzie w preview. Póki co się żegnam. Pa!
Piżycą!
No, wybacz, że dźgnąłem twoją żonę strzałą.